Dzień dobry. Dzisiejszym naszym tematem zajęć będzie prostopadłość i równoległość prostych. Wydaje mi się, że nie było takiej matury, żeby te dwa zadania się nie pojawiły. Najczęściej to właśnie jest jedno pod drugim. Czasem jest tylko jedno, czy tylko równanie prostej równoległej, czasami tylko prostej prostopadłej. Ale przypomnijmy sobie, rozwiążemy cztery zadania, które <clears throat> pojawiały się na wcześniejszych maturach i zaczniemy od pierwszego zadania. Napisz wzór prostej równoległej do prostej, to sobie zapiszemy, do prostej y równa się minus cztery x plus osiem, przechodzącej przez punkt D o współrzędnych trzy, dwa. I aby napisać równanie prostej równoległej, to pamiętajmy, że dwie proste są do siebie równoległe wtedy, kiedy mają taki sam współczynnik kierunkowy. Czyli jeżeli mamy dwie proste, jedna prosta ma, wygląda w ten sposób, y równa się a jeden x plus b jeden, a druga prosta y równa się a dwa x plus b dwa, to proste są do siebie równoległe, jeżeli współczynnik a jeden jest równy współczynnikowi a dwa. To wynika z faktu, że one są ten, tak samo pochylone do osi x-ów w układzie współrzędnych. Jeżeli byśmy narysowali, czy bo jak pamiętamy, na współczynnik kierunkowy, to jest inaczej tangens kąta nachylenia prostej do osi x-ów. <clears throat> Tutaj mamy już sytuację taką, że mamy od razu prosto przedstawioną w postaci kierunkowej. Jeżeli byśmy nie, nie mieli przedstawionej w postaci kierunkowej, tylko na przykład w postaci ogólnej, to pierwsza rzecz, którą byśmy musieli zrobić, to byśmy musieli uporządkować nasze, naszą prosto, żeby dojść do postaci kierunkowej. Na koniec może spróbujemy sobie zrobić jeden taki przykład jako piąte zadanie. Ale teraz wracając do naszego, zobaczmy, nasz współczynnik kierunkowy, ja podkreślę sobie nasz współczynnik kierunkowy, to jest to, co stoi przy x, czyli minus cztery. Ważne, żeby też wziąć pod uwagę ten minus, ponieważ też on jest przed, przy x, czyli nasze a jeden równa się minus cztery, zatem a dwa też będzie równe minus cztery. Czyli już to nam wynika z wcześniej zapisanego wzoru. Czyli nasze równanie, które my chcemy znaleźć, będzie wyglądało w ten sposób, ponieważ te równanie, które mamy podane, to jest równanie, które zaznaczyłem na niebiesko, a równanie, które szukamy, a równanie, które szukamy, yy, zaznaczę właśnie w tą rameczkę. Naszym szukanym jest y równa się a dwa x plus b dwa. To jest ważne, żeby w ten sposób zapisać, ponieważ dużo osób na przykład po wyznaczeniu współczynnika kierunkowego przepisuje nie te b, co trzeba. Czyli my mamy sytuację taką, że mamy a dwa minus cztery x plus, ja tutaj zapiszę b dwa, żeby było wiadomo, że to nie jest zwykłe b, tylko to jest b dwa, czyli to, to może być takie samo jak, jak b jeden, ale najczęściej jest inne. Więc skąd, jak znaleźć te b dwa? Zobaczmy, mamy dodatkowo podany punkt, przez który przechodzi ta nasza prosta. Czyli my jesteśmy w takiej sytuacji, że yy, wiemy, że to będzie współczynnik kierunkowy jest malejący, czyli na, yy, jest ujemny, czyli będzie prosta malejąca, ale wiemy, że dodatkowo, że przechodzi przez punkt trzy, dwa. I tak jak pamiętamy, pierwsza współrzędna to jest współrzędna x, druga współrzędna y i podstawiamy sobie do naszego, do naszego równania. Czyli jak wstawimy do naszego równania zamiast x i zamiast y, to będziemy mieli tak, zamiast y wstawimy sobie dwa równa się, to troszeczkę przewiniemy, dwa równa się minus cztery razy zamiast x trzy plus b dwa. Zatem dwa równa się minus dwanaście plus b dwa. Yy, przeniesiemy sobie może minus dwanaście na drugą stronę, to będziemy mieli w przeniesieniu, może tak, żeby się zmieściło, po przeniesieniu na drugą stronę mamy dwa plus dwanaście równa się b dwa, czyli czternaście równa się b dwa. I już znaleźliśmy wartość współczynnika b, zatem zostało nam zapisać odpowiedź, czyli y równa się a dwa, czyli minus cztery, x plus czternaście. I to jest nasze rozwiązane zadanie. Szybko, sprawnie i bez większego wysiłku. Pamiętajmy, że przy prostych równoległych współczynniki kierunkowe muszą być takie same. Czyli jeżeli w naszym zadaniu mieliśmy podane, że współczynnik kierunkowy jest minus cztery, to w rozwiązaniu też musi być na początku przy x minus cztery, a ewentualnie różni się tylko yy, liczbą b.
I przechodzimy do zadania drugiego. W zadaniu drugim mamy napisać wzór prostej, tym razem prostopadłej, to prostej minus dwa x minus cztery. Ja sobie przepiszę to. Czyli mamy znaleźć równanie. Proszę tutaj na drugie zadanie. Zapiszemy sobie. Tutaj oddzielimy. I mamy tak. Ojej, minutkę. Kolor. Zadanie drugie. Mamy znaleźć wzór prostej prostopadłej do równania y równa się minus dwa x minus cztery, przechodzącej przez punkt D równym dwa, trzy. Więc e, teraz sobie przypomnijmy, jak to jest przy prostych prostopadłych. Przy prostych równoległych, tutaj jeszcze raz zapiszmy, y równa się a jeden x plus b jeden, y równa się a dwa x plus b dwa. I te dwie proste są do siebie prostopadłe wtedy, kiedy a jeden razy a dwa równa się minus jeden. Tak jest we wzorach. Ale no, łatwo jest zapamiętać w ten sposób, że jeżeli mamy podany a dwa, no to po przekształceniu tego wzoru to a dwa równa się, jak mamy a jeden po prostu, minus jeden przez a jeden. Czyli chodzi o to, że nasz współczynnik kierunkowy prostej prostopadłej jest odwrotny i przeciwny do współczynnika kierunkowego podanego w zadaniu. Zatem jeżeli chcemy wyznaczyć prosto prostopadło, to najpierw zaznaczmy sobie, ile u nas wynosi współczynnik kierunkowy, czyli widzimy, że współczynnik kierunkowy to jest to, co stoi przy x. Też tutaj już mamy podane w postaci kierunkowej, więc, więc to ładnie widać. Więc e, ja jeszcze może raz tutaj przepiszę, że mamy y równa się minus dwa x minus cztery, czyli a jeden równa się minus dwa i b jeden równa się minus cztery. Akurat b jeden na nas na razie nie interesuje, do niczego nam nie jest potrzebny. To może sobie oddzielimy i może tu rozwiążemy. Czyli my będziemy szukali prostej y równa się a dwa x plus b dwa. Czyli najpierw musimy znaleźć a dwa, czyli korzystając ze wzoru, że a dwa równa się minus jeden przez a jeden, Tak, to nasz współczynnik a dwa równa się minus jeden, a a jeden mieliśmy minus dwa przez minus dwa, czyli minus z minusem nam się zredukuje i mamy po prostu jedną drugą. Czyli nasze równanie wygląda w ten sposób. Y równa się jedna druga x plus b dwa. I teraz naszym zadaniem jest tylko znalezienie wartości współczynnika b dwa, więc korzystamy z naszego, korzystamy z naszego punktu D. Wiemy, że pierwsza współrzędna to jest x, druga to jest y. Wstawiamy to do naszego równania i otrzymujemy, może tutaj niebieskim, trzy zamiast y równa się jedna druga zamiast x dwójka plus b dwa. Czyli trzy równa się jeden plus b dwa. Przenosimy jedynkę na drugą stronę i mamy dwa równa się b dwa. Zostaje nam tylko napisanie rozwiązania, więc rozwiązaniem jest y równa się jedna druga x plus dwa. Pamiętajmy, że rozwiązanie wstawiamy właśnie o do tego równania, a nie do równania y, początkowego, żeby tutaj się nie pomylić i przez przypadek nie napisać prostej równoległej. Czyli po pierwsze mamy określić współczynnik kierunkowy naszej prostej, który jest odwrotny i przeciwny do wyjściowej prostej, a następnie postawić nasz punkt i otrzymujemy rozwiązanie. I teraz zadanie trzecie. Zadanie trzecie. Zadanie trzecie nie będziemy nawet przepisywać, tylko spójrzmy na nie, które z równań opisuje prosto prostopadłą do prostej o równaniu y równa się cztery x plus pięć. Mamy y równa się cztery x plus pięć i mamy znaleźć do niej prostą prostopadłą. Zatem prosta prostopadła, spójrzmy, jaki jest współczynnik kierunkowy. Współczynnik kierunkowy jest tej prostej cztery, więc współczynnik prostej prostopadłej to będzie a dwa równa się minus jeden przez a jeden, czyli minus jeden przez cztery. Czyli nasza prosta musi wyglądać w ten sposób, że musi być równa minus jedna czwarta x plus jakiś tam b dwa, którego nawet nie trzeba wyznaczać, ponieważ nie wiemy, przez jaki punkt przechodzi. Więc spójrzmy na nasze odpowiedzi i widzimy, że minus jedna czwarta jako współczynnik kierunkowy tylko jest przy odpowiedzi B, czyli to jest nasza poprawna odpowiedź. I widzimy, jak szybko możemy zadanie testowe rozwiązać, tylko aby określić, w którym miejscu jest ta, ten współczynnik Jak powinien wyglądać współczynnik kierunkowy. Jeżeli w tym zadaniu trzecim byłoby pytanie o prosto równoległą do tej prostej, no to byśmy zaznaczyli odpowiedź D, bo wtedy byśmy mieli współczynnik kierunkowy cztery równy współczynnikowi kierunkowemu też cztery w odpowiedzi D. Ale tym zadaniu właśnie było pytanie o prosto, prosto, prostopadło, więc zaznaczyliśmy odpowiedź B. No i dochodzimy do zadania czwartego. Zadanie czwarte wygląda w następujący sposób. Tutaj może oddzielę miejsce. I mamy tak. Prosta o równaniu y równa się dwa przez mx plus jeden jest prostopadła do prostej o równaniu y równa się minus trzy drugie x minus jeden. Stąd wynika, że m jest równe. No i y, możemy tutaj skorzystać właśnie ze wzoru, który jest w tablicach, ten, który ja wcześniej napisałem, że dwie proste są prostopadłe, jeżeli a jeden razy a dwa równa się minus jeden. Zatem dwa w pierwszym przypadku współczynnik kierunkowy to jest dwa przez m, w drugim to jest minus trzy drugie. No i jak teraz sobie postawimy, to mamy dwa przez m razy minus trzy drugie ma być równe minus jeden. Tutaj dwójeczki nam się skracają i zostaje nam minus trzy przez m równa się minus jeden. Mnożymy razy m i mamy minus trzy równa się minus m i razy minus jeden, m równa się trzy. I mamy nasze rozwiązanie, czyli rozwiązanie D. Tutaj też niektórzy powiedzą, że można było to zrobić w taki inny sposób. Tutaj może tak troszeczkę zostawię miejsca i uda nam się tu zrobić jeszcze drugi sposób, bo byśmy mogli zauważyć bardzo szybko, że tutaj mamy współczynnik kierunkowy minus trzy drugie, minus trzy drugie, więc a dwa do tej równania to będzie minus jeden przez minus trzy drugie, czyli tak jak ktoś wiedział, że odwrotny i przeciwny, odwrotny to jest dla trzech drugi to jest dwie trzecie i przeciwny właśnie znika nam minus, czyli powinno być dwie trzecie. Czyli jeżeli my mamy dwa przez m i to jest równe dwa przez trzy, to znaczy, że nasze m jest równe trzy. I też bardzo szybko można takie zadanie rozwiązać. Jeszcze na koniec pokażę może przykład. Takie zadanie sobie zapiszmy. Może z dwoma podpunkt, może zrobimy sobie z dwoma podpunktami i będzie zadanie takie, że wyznacz równanie prostej i podpunkt A będzie równoległej, podpunkt B będzie prostopadłej, to prostej i na przykład mamy taką prostą. dwa x minus cztery y plus osiem równa się zero, przechodzącej przez punkt D o współrzędnych na przykład cztery, dwa. No i zacznijmy, zanim w ogóle zaczniemy rozwiązywać czy to podpunkt A, czy to podpunkt B, to widzimy, że mamy teraz przedstawiono prosto w postaci ogólnej, a nie w postaci kierunkowej, czyli mamy A X plus B Y plus C. Więc żeby przedstawić ją w postaci kierunkowej, czyli pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, przedstawić ją w postaci kierunkowej, czyli y równa się A X plus B. I jak to zrobić? Robimy to w ten sposób, że to, co nie jest z y, to, co jest z y, zostawiamy po lewej stronie, a wszystko inne przerzucamy na prawą stronę, czyli minus cztery y zostaje po lewej, równa się, a wszystko przerzucamy, oczywiście zmieniając znak na przeciwny. Następnie dzielimy całe równanie przez to, co stoi przy y, czyli dzielimy wszystko przez minus cztery. Dzielimy przez minus cztery i mamy y równa się minus dwa podzielić przez minus cztery, to będzie jedna druga. Pamiętajmy, że i dzielimy, yy, tak, i dzielimy ten element i dzielimy ten element. Oraz minus osiem podzielić przez minus cztery to jest dwa, czyli oczywiście x plus dwa. I już dostaliśmy równanie w postaci kierunkowej. I to jest takie równanie, z którego możemy przejść do dalszej części rozwiązywania zadania. Czyli chcemy rozwiązać najpierw podpunkt A. W podpunkcie A mieliśmy znaleźć prosto do niej równoległo, czyli y równa się a dwa x plus b dwa, gdzie a dwa równa się a jeden, czyli w naszym przypadku a dwa równa się, bo tak a jeden było równe, podkreślmy sobie, czyli wartość współczynnika kierunkowego to zostaje przy x, czyli mieliśmy równe jedna druga, czyli nasz współczynnik kierunkowy przy równaniu prostej równoległej też będzie równy jedna druga. Następnie, następnie wstawiamy do naszego równania, wstawiamy do naszego równania, czyli mamy y równa się jedna druga x plus b dwa i podstawiamy sobie współrzędne z punktu D, czyli zamiast y wstawiamy cztery, równe, przepraszam, nie cztery, tylko będzie dwa.
Szybciutko, dwójka równa się, po y jest równe dwa, jedna druga razy x, czyli razy cztery plus b dwa, czyli dwa równa się dwa plus b dwa. Przenosimy dwójkę na drugą stronę, czyli mamy dwa minus dwa równa się b dwa, czyli b dwa równa się zero. Czyli rozwiązanie naszego równania to jest y równa się jedna druga x, no i plus zero, ewentualnie można napisać tylko y równa się jedna druga x, bo pamiętajmy, że wstawiamy do tego równania, tak, do tego równania na koniec, czyli nie do pierwszego, tylko do tego drugiego. No i mamy rozwiązany podpunkt A, czyli znaleźliśmy prosto równoległo. Jeżeli chodzi o prosto prostopadło, jeżeli chodzi o prosto prostopadło, to to znów A jeden jest równy jedna druga, czyli, czyli nic się nie zmieniło. Zobaczmy, czy, czy, czyli tą jedną drugą, czy co mamy przy x. A A dwa, pamiętajmy ze wzoru, A dwa było równe minus jeden przez A jeden, czyli musi być współczynnik ten odwrotny i przeciwny. Odwrotny do jednej drugiej to jest dwa i przeciwny to wpisujemy minus, czyli minus dwa. Czyli już mamy współczynnik kierunkowy, czyli nasza prosta będzie miała równanie y równa się minus dwa x plus b dwa i zostaje nam podstawienie tego punktu D, który mieliśmy wyżej. Jeszcze ja raz go przypiszę, D równa się cztery, dwa, bo chodzi nam o ten sam punkt. D równa się cztery, dwa. Chodzi o ten sam punkt, tylko jedna prosta była równoległa i przechodziła przez ten punkt, a druga była prostopadła. I znów wstawiamy sobie za x, y. dwa równa się minus dwa razy cztery plus b dwa, czyli dwa równa się minus osiem plus b dwa. dwa plus osiem równa się b dwa, czyli dziesięć równa się b dwa. I rozwiązanie, wstawiając do tego zielonego równania, y równa się minus dwa x plus dziesięć. I mamy rozwiązane zadanie. Tak jak wcześniej wspominałem, na pewno na maturze takie zadanie się pojawi, albo będzie trzeba wyznaczyć prosto równoległo, albo wyznaczyć prosto, prosto prostopadło. Może będzie trzeba tylko w zadaniu testowym zaznaczyć, która jest prosta równoległa, a która jest prostopadła, ale na pewno takie zadanie się pojawi. Dziękuję teraz za uwagę. Za tydzień postaram się przygotować kolejną lekcję, a dziś zapraszam do zapoznania się z ofertą edukacyjną naszej uczelni Państwowej Szkoły Wyższej w Białej Podlaskiej. Zapraszam pod adres w w w kropka p s w p p kropka p l. Do zobaczenia za tydzień.